Witam. Dzisiaj nagram szczegółową prezentację Toyoty G T osiemdziesiąt sześć. Zaprezentuję wnętrze oraz wyposażenie oraz odbędziemy jazdę testową. Chciałbym podziękować dealerowi Toyota Radość za użyczenie samochodu do prezentacji. No więc zacznijmy od dźwięku silnika. G T również posiada system inteligentny kluczyk, zatem wystarczy go mieć przy sobie, żeby odpalić samochód. Teraz pora na wnętrze. Pierwszą ciekawostką są szyby bez ramek. Sportowa Toyota mówi sama za siebie. Kubełkowe fotele ze skórzanymi boczkami, sportowa kierownica, sportowe przełączniki oraz przeszycia wykonane czerwoną nitką, zarówno na obszyciu deski rozdzielczej, na kierownicy, na boczkach drzwi oraz na siedzeniach. G T osiemdziesiąt sześć jest to samochód nastawiony na dawanie maksymalnej frajdy z jazdy. Mimo wszystko Toyota nie zapomniała o bezpieczeństwie, wyposażając go w komplet poduszek powietrznych oraz o wygodzie użytkowania dzięki elektrycznie sterowanym szybom oraz lusterkom, klimatyzacji dwustrefowej, którą bardzo fajnie się wyłącza, oraz nawet o podgrzewanych siedzeniach.
Warto również wspomnieć o tempomacie oraz o systemach wyłączających bądź redukujących kontrolę trakcji. Toyota G T wyposażona jest w system Toyota Touch, który oferuje szerokie możliwości personalizacji, sterowania z telefonem, także jest wyposażony w nawigację. No i oczywiście radio, które, jak miałem się okazję przekonać, gra bardzo przyjemnie. Jeśli chodzi o miejsce z tyłu, Toyota G T jest typowym dwudrzwiowym coupé, więc z tyłu znajdziemy fotele, które powinniśmy raczej przeznaczyć na przewożenie bagażu, ale w ostateczności mogą się tu zmieścić dwie osoby na krótszą trasę, bądź dwójka dzieci. W Toyocie G T osiemdziesiąt sześć, które jest typowo sportowym autem, bardzo pozytywne wrażenie robi przestronny bagażnik. No, zaczęliśmy ostro.
Zaczęliśmy ostro, do tego jest ten samochód.
To właśnie może jakieś takie informacje ogólne, co to za silnik.
Z informacji ogólnych, no jest to silnik Boxer Subaru, dwustukonny, bez turbiny, prędkość, że tak powiem, idzie liniowo, nie ma żadnej turbodziury. Rozwiązanie takie zostało zapożyczone od Subaru, ponieważ chciano obniżyć środek ciężkości tego samochodu, żeby jak najlepszy rozkład masy był. Udało się dzięki właśnie silnikowi Boxera, którym tłoki chodzą w ten sposób, więc można go było nisko umieścić dosyć. Ponieważ Toyota nie produkuje takich silników, dlatego też postawiono na współpracę z Subaru. Jeśli chodzi o wersję, to tak naprawdę możemy sobie wybrać wersję ze skórą albo bez skóry, z automatem albo bez automatu. Ewentualnie wchodzą jakieś dodatkowe akcesoria e, Toyoty poprawiające trakcyjność, poprawiające hamowanie i wygląd samochodu.
No na pewno drugą zaletą tego samochodu jest napęd na tył, co jest bardzo unikalne w tej chwili, jeśli chodzi o samochody sportowe.
A chciałem jeszcze zapytać, jakie są wrażenia tej skrzyni automatycznej.
Skrzynia działa szybko, dynamicznie, mamy też manetki przy kierownicy, dzięki temu możemy sobie sami zmieniać biegi. Mamy taką namiastkę wtedy, powiedzmy, kontroli nad tym samochodem większej. Jest to siedmiobiegowa bezstopniowa przekładnia, która zwłaszcza kierowcom, którzy nie mają jeszcze wprawy, może, że tak powiem, bardzo pomóc, zwłaszcza jeśli zamierzają pojeździć na przykład na torze kartingowym, gdzie zmiana biegów musi następować bardzo szybko. Tak, natomiast duże, duże wrażenie robi na pewno to, że nisko siedzimy, duże i ten dźwięk.
I ten dźwięk.
Ten dźwięk jest specjalnie też, nie jest wyciszany samochód, wręcz przeciwnie, są poprowadzone specjalne kanały tutaj pod deską rozdzielczą, żeby ten dźwięk, że tak powiem, docierał do y, kierowcy.
Właśnie. A on tu oferuje możliwość odłączenia kontroli trakcji całkowitej.
Tak, o możliwość dla bardziej wprawnych osób, jest to niesamowita frajda, można odłączyć wszystkie systemy. Jeśli ktoś ma troszeczkę problemy z opanowaniem tego samochodu, jest też taka opcja kontroli V S C Sport, czyli kontrola trakcji, która pozwala na pewien lekki poślizg, natomiast w ostatniej chwili jednak zawsze na tym zakręcie nas wyłapuje i przy takiej pogodzie, jak mamy teraz, nie sposób wypaść z drogi.
Aha, a ten tryb sport, teraz jedziemy na jakim? Na trybie sport?
Nie, w tej chwili idziemy w normalnym trybie tryb sport, możemy za chwileczkę pokazać. Zapala nam się ikonka, wtedy mamy tak naprawdę może nie więcej mocy, a lepsze i szybsze przełożenie w skrzyni automatycznej, które pozwalają na bardziej dynamiczną jazdę.
Skąd właściwie nazwa G T osiemdziesiąt sześć?
Jest to bezpośrednie nawiązanie do modelu Corolli A E osiemdziesiąt sześć. Był to model już, można powiedzieć, kultowy, też z tylnym napędem, bardzo szybki jak na swoje czasy. No tutaj pikanterii dodaje również fakt, że tutaj osiemdziesiąt sześć milimetrów ma średnica tłoka w tym samochodzie, osiemdziesiąt sześć milimetrów ma również średnica wydechu, także to są takie dodatkowe niuanse. Natomiast właśnie tutaj bezpośrednio w odniesieniu do tej Corolli, która była sprzed laty takim właśnie samochodem na miarę swoich czasów, jeśli chodzi o sport. I co ciekawe, na przykład bagażnik jest tak skonstruowany, żebyśmy, jeśli położymy tylnie, tylnią kanapę, żeby nam się zmieściły cztery pełnowymiarowe koła, żebyśmy na przykład mogli jechać na tor i mieć koła za zapas.
Mhm. Właśnie bagażnik był bardzo duży, jak zerknąłem.
Tak, więc jeżeli położymy fotele, to te cztery koła jak najbardziej wchodzą wtedy.